Szymon, a co ty tam robisz?
Czytam wodę.
A to nie powinieneś robić nad wodą?
Nie. Był kiedyś taki magazyn Świat spinningu i muchy. No i tam pisało, że żeby mieć lepsze efekty nad wodą, zawsze najpierw trzeba przeczytać wodę. No więc czytam.
I co tam pisze?
Woda źródlana, 1 litr, jakieś składniki mineralne, żeby to przechowywać w chłodnym, zacienionym miejscu, spożyć 24 godziny od otwarcia.
No to idziemy łowić i zobaczymy, czy mieli rację, czy to przeczytanie wody da coś.
Dobra, no. No ale taka fajna sprawa, tak sobie przed łowieniem poczytać wodę. Ciekawe, człowiek się tak wyciszy nawet troszkę.
Tak.
Gdy na drzewie pierwsze bazie, czas na klenie i na jazie. Ale patrzcie, jakie tam bydle płynie. On będzie mój.
Muszę technikę zmienić, bo zauważyłem, że ja mam kurwa <laughs> większą główkę niż one pysk mają.
<laughs> Był. <laughs> Można powiedzieć, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Jak się nie rucha co ładne, to się dupczy co popadnie.